Top 10, dzięki którym osiągniesz swoje cele zawodowe w 2025 roku. Po pierwsze, zacznij od podsumowania minionego roku. Wypisz wszystkie zasoby, które przydadzą Ci się w realizacji tegorocznych planów. Po drugie, określ maksymalnie 3 konkretne cele zawodowe na ten rok. Nie więcej, aby Cię to nie pochłonęło do tego stopnia, żebyś nie miał czasu na życie prywatne. Po trzecie, nazwij precyzyjnie swoje cele, aby stały się realne do osiągnięcia. Czwarte, nie podejmuj nierealnych celów. Jeśli chcesz dotrzymać swoich zawodowych obietnic, stawiaj sobie cele, które jesteś na dany rok w stanie osiągnąć. Piąte, ustal priorytety, czyli określ, który z celów jest najważniejszy dla Ciebie i od niego zacznij. Szóste, zaplanuj krok po kroku, w jaki sposób osiągniesz swój cel i sukcesywnie nad nim pracuj. Siódme, zaczynaj realizację celu z wizją końca. Niech sama myśl o zrealizowanym wyzwaniu wzbudza w Tobie pozytywne emocje. Ósme, kontroluj swoje działania. Jeśli faktycznie chcesz coś osiągnąć, trzymaj rękę na pulsie. Dziewiąte. Pozwól sobie na chwilę słabości. Jeśli czujesz, że się wypalasz, daj sobie 2-3 dni i ruszaj dalej. Dziesiąte. Doceniaj się za swoje osiągnięcia. Podziękuj sobie za to, co dla siebie robisz. Napisz w komentarzu, czy dodałbyś jeszcze coś do tej listy?